Cześć, witajcie! Dzisiaj zapraszam Was do Parku Hallera, który znajduje się w Mombasie, na wprost wjazdu do hotelu, w którym przebywaliśmy. Zapraszam na film. Park jest na wprost, lecz wejście do niego jest kawał drogi od hotelu, więc warto skorzystać na przykład z tuk-tuka, by do niego podjechać. Park powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. A jak to się stało? W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w tym miejscu uruchomiono zakład produkcji cementu. Jednak nie było to dobre dla środowiska, więc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym spółka Bamburi Cement zatrudniła szwajcarskiego specjalistę z zakresu ogrodnictwa i agronomii René Hallera, który rozpoczął badania nad rewitalizacją nieużytków, jakie powstały po wydobyciu skały wapiennej. W środku tego kamieniołomu zasadzono dwadzieścia sześć gatunków drzew. Niestety, ich korzenie były zbyt słabe i nie zdołały się utrzymać w takiej ziemi. W poszukiwaniu odpowiedniego gatunku drzewa sprowadzono kazuarynę, czyli rzewnię. Jest to drzewo iglaste o bardzo delikatnych igiełkach i to drzewo przypomina modrzew. W Kenii kazuaryna rośnie na wydmach i stamtąd też z naturalnego środowiska sprowadzono mieszankę, która zawierała bakterie azotowe. Pomogły one drzewom zaaklimatyzować się w tej ziemi. Kiedy drzewa zaczęły rosnąć oraz zaczęły zrzucać igły, sprowadzono do tego środowiska krocionogi, które są rodzajem wijów. Te właśnie wije, żyjąc w igłach kazuaryny, przekształciły je w próchnicę, która stała się zaczątkiem gleby. I tak w ciągu dwudziestu lat drzewa osiągają wysokość trzydziestu metrów. Z tych drzew robi się gonty do budowy dachów w Kenii. Trzydziestometrowe rzewnie zaczęły się przewracać, próchnieć, jednocześnie robiąc miejsce innym roślinom, krzewom, drzewom, które z kolei zaczęły przyciągać ptactwo i owady. Z czasem przekształcono go w park i nadano mu imię René Hallera. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Park Hallera udostępniono zwiedzającym. W parku, a właściwie w półotwartym zoo, znajduje się około dwustu sześćdziesięciu gatunków różnych roślin, około stu osiemdziesięciu gatunków ptaków i trzydzieści gatunków ssaków. Mieszkają tutaj między innymi żółwie wodne oraz lądowe, krokodyle, małpy, guźce, węże, hipopotamy, antylopy czy też żyrafy. Wejście do parku jest odpłatne. Płatności można dokonać kartą płatniczą lub przy pomocy M-Pesa, czyli taki tutejszy blik.
Park można zwiedzać w godzinach od ósmej do siedemnastej. Natomiast godziny karmienia żyraf to jest godzina piętnasta. Wtedy to ich opiekunowie spędzają je do miejsca, gdzie znajdują się podesty, z których w dogodny sposób turyści mogą je karmić. O godzinie szesnastej karmione są hipcie, a o szesnastej trzydzieści krokodyle. Park Hallera to nie jest safari, lecz jeśli ktoś chce obcować z naturą, to bardzo polecam. Zwłaszcza że ta zieleń jest soczysta i bardzo miła dla oka. Dla mnie ten park jest wart odwiedzenia. Chociażby dlatego, że powstał na skorodowanej ziemi i w ciągu pięćdziesięciu lat stał się bujną oazą, to po pierwsze, a po drugie jest możliwość karmienia zwierząt.
Nĩgetha ciruge ehe ehe tena.
Mhm.
Dobra, fajnie. Ten duży jest też śmieszny, najwidoczniej bardzo stary musi być. Mhm.
大的不张嘴，这个。
Wow!
哎呦，这声音！
To było konkretne.
这这，你这被吓晕了我。
Mhm.
来来来来，我这个可惜了。
No.
Ten jest grzeczny.
Ale zęby ma.
Widzisz, Maciej, jakie on ma zęby? Bardzo. Się wkurzył. No.
Sznurek zostaw.
Dobra, wystarczy dla mnie. Już wystarczy.
死亡翻滚来个。
Nie?
要不下去了，咋的？特意的，饲养员没在声儿，郁闷。郁闷。
小鳄鱼俩天。
Dzięki za obejrzenie filmu, pozdrawiam i do zobaczenia na szlaku. Cześć!